Siemaneczko, u mnie świry. Pada troszkę deszczyk, ale to jest taki delikatny deszczyk letni, bym powiedział. Mimo że zima. Zobaczmy, fajne ujęcie. Takiego ujęcia jeszcze nie było tutaj. Maszyna, czerwone światło mocniejsze niż przednie. Taka ciekawostka, bo to jest Kelys. A tutaj rzeka Drwęca, podbicie ISO. W rzeczywistości dużo ciemniej to jest niż ta chmurka na żywo. Tam świeci się, bo tam jest stokrotka. Tutaj jest w tle. A my jesteśmy w lesie i słyszymy bęga. Posłuchajmy. Dobra, idziemy nad rzekę. Fajne ujęcie w ogóle, zaparkowana maszyna. Tutaj ławeczka. Niestety gwiazdek nie będzie widać, bo jest ciemno, jest ciemno. Ulubiona koszulka nasza, nowy rower. Idziemy zobaczyć nad rzekę. Co tutaj ciekawego słychać? No bo to podniemy maksymalnie kwadrans. No i zobaczmy. Ostatnio taki ziomuś stał. Myślałem, że medytował, myślałem, że rybak. Po prostu sobie stał w tym miejscu tutaj. Dobra, tutaj troszkę widać tej rzeki nawet. Niedługo to wyślemy w jakości 4K na Apple TV i dzisiaj do jajecznicy. Popatrzymy sobie spokojnie. No jeszcze 3 miesiące, już będzie lato, już będzie normalnie. A póki co włączymy horror na HBO, na Apple TV, Cmentarz dla zwierząt. Mimo że jest zima 4 stopnie, w ogóle tego nie czuję. Ciepło jak w lato, ciepło jak w lato, tak zwane morsowanie. Dobra, tutaj jest z góry to wszystko. A o, tutaj tak fajnie, taki żużel bardziej. Motocykl żużlowy, tutaj equipment, prasa. Jak tam na liczniku? O, ale fajnie będzie. 10 km, no złap ostrość. No i ten Sony. O, złapał przepięknie, 10.08, kropelki deszczu nawet. I jeszcze wejdziemy na tą górkę. Jeszcze wejdziemy na to miejsce, gdzie się ten filmik zaczął. 2 minuty 30 długo dzisiaj, bo to jest pierwszy, a tu przystań, bo to jest pierwszy i ostatni filmik. Zobaczmy te najfajniejsze ujęcie. No, i tak to wygląda. Pozdrawiam. Oj, chyba nie złapię tego rowerka. No trudno, pozdrawiam i do usłyszenia.